Jeden człowiek odmienił losy wielu setek, ale zapłacił za to wysoką cenę. Pokonał śniącego i zniszczył barierę. Ale gdy innym więźniom udało się uciec, on pozostał pogrzebany pod ziemią. To ja wysłałem go do walki ze śniącym. To ja sprowadzę go teraz z powrotem. Jest słaby i wiele zapomniał, ale żyje. Powrócił. Aha, jesteś już. A ja straciłem nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy.
Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą włazów.
Dokładnie tak było. Życie zawdzięczasz tylko i wyłącznie swemu magicznemu pancerzowi. Bałem się, że nie zdołam cię wydostać z ruin świątyni. Ale dość już o tym. Musimy zająć się nowym niebezpieczeństwem grożącym tej okolicy. Gniew Beliara wzmógł się po upadku bariery i pokonaniu śniącego. Zapisano, że do tego świata przyzwany zostanie potężny artefakt. Bóg ciemności wysyła swe sługi z misją.
Ta misja jest już rozpoczęta. Sługi Beliara bezczeszczą prastare chramy. Budzą się strażnicy tych chramów, a ich gniew wstrząśnie ziemią. Wszyscy potężni magowie wyspy wyczuwają ten gniew. Niektórzy z nich są gotowi stawić czoło temu nowemu zagrożeniu. Musisz się z nimi sprzymierzyć. Tylko w ten sposób zdołamy powstrzymać Beliara.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został...
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności. Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie. I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki!
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w górniczej dolinie, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Zostało nam niewiele czasu.
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W walce ze smokami może nam pomóc tylko moc Innosa. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu możemy pokonać paskudne gady. Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć to oko. Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką cenę przekonaj ich dowódcę, by nam pomógł. Gdy tylko z nim porozmawiasz, musisz odszukać artefakt Beliara. To odpowiednik oka Innosa. Nie wolno dopuścić, aby wpadł w ręce sług zła.
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
Świetnie. I jeszcze coś. Nie zdradź nikomu, że ze mną rozmawiałeś. A już w żadnym wypadku nie mów o tym żadnemu magowi. Odkąd obrałem własną ścieżkę, krąg ognia ma mnie za zmarłego. I niech tak pozostanie.
No i to tyle było z rozpoczęcia. Z tej strony Orbus22 i zapraszam na zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. No cóż, pogadaliśmy już sobie z Xardasem, ale jeszcze jedną sprawę będziemy mieć do niego.
Hej!
Gdzie to jest? O. Dostaniemy jeszcze chyba 50 expa za tą rozmowę.
Co mi możesz powiedzieć o tej kamiennej tablicy?
O, dokładnie.
Sądziłem, że to jakiś magiczny artefakt. Okazało się jednak, że jej znaczenie jest znacznie mniejsze. Nie udało mi się do końca rozszyfrować
Tak, wiemy, wiemy. No, to tyle byłoby na razie z rozmowy z Xardasem. No, teraz sobie poplądrujemy jego wieżę. Ach. Wybaczcie, proszę, to mało przerwę, ale mam chyba drobne problemy z dźwiękiem. Nie wiem czemu, ale gra mi strasznie buczy, jak odtwarzam film. Tak jakbym przez jakąś mikrofalówkę to brał. Ojej. <clears throat> No, ogólnie tak powiem, że będę grał prawdopodobnie z Paladynem. Znaczy pierw Strażą Miejską, no i Paladynem. Jeszcze sobie poplądrujemy wieżę Xardasa, jak już to mówiłem wcześniej. <clears throat> No. Beliar. Nie wiem, czy twórcy to specjalnie zrobili, że Beliar ma głowę śniącego. Znaczy hełm, czaszkę. Czy co to tam w ogóle jest? Klucz. Czas zacząć rabować. Hehehe. <clears throat> Sztylet, wytrych, zwój i 5 sztuk złota. Xardas się chyba załamie z tego powodu. No, Bezi, co ty robisz? <clears throat> No, jeszcze odczytamy sobie księgi. Po całe 25 expa poleci. <clears throat> No, odejdź. Goblinie jagody. Głowy i zwierzyna.
O, no i łowy i zwierzyna. No, Bezi, odejdź. No. Nie możesz odejść. Dziękuję. Ech, teraz polecimy. A, jeszcze miksturka życia. Bardzo ładny obraz. Ech. Schodzimy, schodzimy, schodzimy. O, jeszcze tutaj poplądrujemy. Kufer. Dużo przydatnych rzeczy jak na początek. Pamiętam, że czymś się brało, że można było wszystkie rzeczy ze skrzyni wziąć. Tylko za cholerę nie wiem, czym to się brało. Zębate ziele. Jezus. Nie tego zbierania. No. Kolego! Dziękuję. Wolę nie wiedzieć, co Xardas z nim robił w tej klatce. To jest dość dziwne. Trzeba pas założyć siły, który pewnie będziemy nosić do końca gry. Coś jeszcze zostało? Nie. A, sztylet. Czas poszpanować. Co to ma być? <clears throat> Wspinaj się, Bezi. No i tutaj ciekawostki, które już pewnie wszyscy znają. Dookoła wieży Xardas są różne itemy porozrzucane. Dość wartościowe. Tylko to nie wiem, gdzie one są. A, tu. Dwa zwoje. A, mikstura, many. No dalej. No. Czas na pierwszego przeciwnika. Owce. To będzie niezwykle wymagająca walka. Cześć, zginiesz. Surowe mięso owc. Znów sztylet. Dżin. No i pierwszy wymagający przeciwnik. Goblin. Siemasz. No.
No. Laga. O, lepsze od tego sztyletu. Wszystko zbieramy. No to ja sobie zapiszę grę jeszcze na wszelki wypadek. Tak, żeby później jakby co nie wczytywać i tej całej rozmowy nie słuchać. Dobra, wróciłem po małej przerwie, bo musiałem sprawdzić, co jest z tym dźwiękiem i przy okazji zobaczyłem jakość, w jakiej się nagrywa i trochę się załamałem. A już to ustawiłem. Tylko nadal nie mogę tego dźwięku ustawić, bo gdy nagrywam, to strasznie buczy mi wszystko. Głos mój normalnie słychać, ale tak to gra tak muli dziwnie. Nie wiem, będę musiał nad tym później jeszcze trochę. O, jeszcze jedno. Posiedzieć. Co my tu mamy? Krótki łuk. A jeszcze jakieś miejsca są? No, jeszcze. To wspaniałe wejście do podziemi, gdzie jest mnóstwo wymagających przeciwników. Chodź tu, łysy. No. No. O, o, o ty łysy. No, łysy. Prawie mnie zabił. Lol. Ciemny grzyb. Ciemny grzyb. Co my tu mamy do zjedzenia? Roślina lecznicza. <clears throat> No. Możemy ruszać dalej. Chwila. Pamiętam, że chyba wejście na lewo było mnóstwo goblinów. Albo na prawo. W sumie to zobaczymy. No, to było tutaj. A tutaj już jest lepiej. Tak, to tutaj. Kolejny goblin. A, polne bestie. No chodź do mnie, no chodź. No, zapraszam. Mam nadzieję, że jedna. No. Bum, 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 bum. A!
Nic tu nie ma.
Ech, żeby druga nie przyleciała. Kurczę. Szkoda mi potka marnować, ale... No. U.
Nic tu nie ma, go tu nie znajdę.
Polne bestie nie mają ze mną szans. Jestem po prostu boski.
Coś tu jeszcze? Ciemny grzyb. O, mięso kopacza. No, tutaj chyba wszystko. W sumie to nie wiem. Nie chce mi się tego Lestera iść. Już polecimy dalej. Każdy wie, że tam, no może prawie jest Lester, nasz przyjaciel z kolonii karnej. Taki w szacie nowicjusze. Ma lekkie schizy.